804, rezerwat Klonowo koło Lidzbarka. Nie tego Lidzbarka Warmińskiego, a Lidzbarka w powiecie Działdowo. Nad jeziorem Lidzbarskim. Rezerwat na południowym krańcu tego jeziora. Chociaż od Lidzbarka, jak się jedzie szlakami rowerowymi albo pieszym się idzie, no to ta przyroda też jest ładna, ale rezerwat to już jest cudeńko. Nazywa się Klonowo, jest sporo klonów, mniejszych, większych, no ale największe wrażenie to robią na mnie te sosny, co tutaj się rosną, co tu rosną. One są monumentalne. Nie wiem, czy w Kampinosie takie by się znalazło. Wątpię. Jedno, co mi przychodzi do głowy, to sosna taborska, czy taburska. Ten rezerwat słynny z sosen. Ale tutaj w Klonowo na pewno znalazłby rywali. Jest słońce, jest pięknie. Czego chcieć więcej? Te graby już nabierają kolorów, zrzucają liście i ścieżki są już bardzo malownicze. Jak ta dookoła jeziora. Super.